Dzień dobry, nazywam się Kamil Lasak, jestem technologiem w firmie High Technology Machines, będącej autoryzowanym dystrybutorem obrabiarek marki OKUMA. Chciałbym dziś Państwu zaprezentować możliwości oprogramowania I G F w zakresie toczenia. Jako przykład chciałbym dziś zaprezentować możliwość zaprogramowania detalu, jaki wyświetlany jest na ekranie, w środowisku I G F. Aby utworzyć program w środowisku I G F, przechodzimy do ekranu programów. Następnie wybieramy zakładkę I G F Data, klikamy nowy plik, I G F Data, nadajemy nazwę, zatwierdzamy. Po uruchomieniu środowiska I G F wyświetlany jest ekran, w którym definiujemy wartości dotyczące półfabrykatu. Mamy tutaj do wyboru materiał, kształt oraz dokładne jego wymiary. W zależności od tego, jaki materiał wybierzemy, proponowane będą przez oprogramowanie inne parametry obróbki. Mamy możliwość dowolnego definiowania własnych materiałów, jak i edytowania tych, które znajdują się już w bazie. Na potrzeby naszego detalu przyjmiemy wymiary średnicę zewnętrzną stu milimetrów oraz długość stu pięćdziesięciu milimetrów. Następnie możemy określić, czy nasz półfabrykat ma jakiegoś rodzaju otwór. Może być to otwór przelotowy, ślepy. Mamy również możliwość, e, zaczytywania dowolnego kształtu półfabrykatu. Następnie określamy, w jakim miejscu będzie znajdowała się nasza baza programu. Czy na prawym, czy na lewym czole. Czy będzie ona, e, odsunięta w głąb materiału. Przyjmiemy, że nasz punkt zerowy programu będzie znajdował się milimetr pod powierzchnią. Następnie określamy maksymalne obroty dla wrzeciona, do jakich może się rozpędzić w trakcie obróbki. Prędkość ta może być również w dowolnym momencie zmieniona. Zatwierdzamy przyciskiem. Wyświetlony zostaje arkusz obróbki naszego detalu. Następnie przechodzimy do edycji poszczególnych procesów. Będziemy teraz tworzyć poszczególne zabiegi, jakie konieczne są do wykonania naszego detalu. Po kliknięciu przycisku Proces edycja mamy możliwość wyboru zabiegów tokarskich, frezarskich lub możemy wstawić fragment dowolnego kodu.
W naszym przypadku zaczniemy od planowania, dlatego wybieramy toczenie. Po wyborze zabiegów tokarskich wyświetlane zostaje menu dotyczące zabiegu, jaki chcemy wykonać. Czy będzie to obróbka zgrubna, kopiowa, wykańczająca, nacinanie gwintu, gwintowanie, nacinanie rowków, wykonywanie otworów centralnych przy pomocy narzędzia stałego, czy wykonywanie podcięć. Na potrzeby planowania wybieramy obróbkę zgrubną. Następnie określamy pozycję, w jakiej wykonywana będzie obróbka. Czy będzie to obróbka zewnętrzna, wewnętrzna, czy będzie to obróbka czoła, bądź obróbka wsteczna. Wybieramy obróbkę zewnętrzną czoła. Następnie wyświetlany zostaje ekran dotyczący narzędzia, jakim ma zostać wykonany dany zabieg. Standardowo oprogramowanie będzie proponowało nam narzędzia, które aktualnie zamontowane są na głowicy. W razie potrzeby możemy wybrać inne z narzędzi bądź stworzyć własne narzędzie. Definiujemy numer gniazda w głowicy, w którym znajduje się narzędzie, oraz korektor. W naszym przypadku wykorzystamy nóż, który znajduje się już w gnieździe na głowicy. Następnie określamy parametry skrawania, z jakimi będzie wykonywany dany zabieg. Kierunek obrotu wrzeciona, czy wykonywany zabieg ma być z chłodziwem lub bez, czy chcemy korzystać ze stałej prędkości skrawania lub stałych obrotów. Następnie określamy dokładne parametry obróbki, czyli prędkość skrawania, posuw, głębokość skrawania, czyli ile narzędzie będzie zbierało na jedno przejście, jakie naddatki mają zostać pozostawione na powierzchni detalu. Po zdefiniowaniu parametrów obróbki przechodzimy do kolejnego kroku, czyli opisu gotowego kształtu, jaki chcemy uzyskać. W przypadku planowania będzie to proste czoło od średnicy zewnętrznej materiału do współrzędnej iks zero. Określamy punkt początkowy naszego konturu, średnicę sto oraz współrzędną w osi Z, w naszym przypadku będzie to zero. Następnie opisujemy nasz kontur przy pomocy prostych elementów geometrycznych. Mamy do wyboru obróbkę czoła, stożek, obróbkę wzdłużną wzdłuż osi Z, wykonywanie promieni. Mamy również możliwość dodawania zaokrągleń bądź sfazowań do naszego konturu.
Na potrzeby planowania będziemy obrabiali czoło aż do współrzędnej x zero. Nie ma konieczności przeliczania promienia płytki ze względu na to, że oprogramowanie I G F automatycznie korzysta z funkcji kompensacji promienia. Przechodzimy do kolejnego kroku, w którym definiujemy pozycję startową, od której zacznie się nasza obróbka, czyli średnicę oraz współrzędną w osi Z. Przyjmijmy, że zajmiemy, zaczniemy od współrzędnej w osi Z dwa. Określamy pozycję obróbki. Mamy możliwość również określenia punktu, przez jaki maszyna ma odjechać przed rozpoczęciem obróbki oraz po jej zakończeniu. Jest to przydatna funkcja w przypadku, kiedy wykonujemy zabiegi, e, na powierzchni detalu znajdującej się za kołnierzem. Określamy pozycję wymiany narzędzia. Wszystkie z tych parametrów mogą zostać zedytowane w domyślnych parametrach środowiska I G F. Po kliknięciu OK tworzy nam się pierwszy z zabiegów. Z poziomu programu panelu głównego jesteśmy w stanie dowolnie edytować parametry obróbki, takie jak prędkość skrawania, posuw oraz głębokość. Przyjmijmy, że będziemy wykonywać planowanie z głębokością jednego milimetra na przejście. Aby zdefiniować kolejny zabieg, przechodzimy do kolejnej linii. W tym momencie będziemy wykonywali toczenie zgrubne naszego konturu. Klikamy ponownie proces edycja, wybieramy toczenie, obróbkę zgrubną, zewnętrzną. Przy, podobnie jak w poprzednim przypadku mamy możliwość zdefiniowania narzędzia, jakim będzie wykonywany dany zabieg, parametrów, z jakimi, y, będzie on wykonywany. Następnie definiujemy gotowy kształt naszego detalu. Zaczniemy od średnicy siedemdziesiąt oraz współrzędnej w osi Z zero. Na bieżąco wyświetlany jest nasz kontur, jaki tworzymy. W przypadku omyłki co do współrzędnych jesteśmy w stanie zauważyć, czy kontur znajduje się w miejscu, w którym chcielibyśmy. Przetoczymy na współrzędność współrzędną Z minus dziesięć. Następnie wykonujemy czoło do średnicy x osiemdziesiąt.
Następnie toczymy stożkiem. Mamy kilka możliwości, jeśli chodzi o definiowanie powierzchni stożkowych. Możemy określić współrzędne punktu końcowego, jak i kąt, pod jakim znajduje się nasza powierzchnia. W naszym przypadku będziemy chcieli toczyć do średnicy dziewięćdziesięciu milimetrów po kącie stu pięćdziesięciu stopni. Automatycznie współrzędna końcowa w osi Z zostaje przeliczona. Dalszym krokiem będzie toczenie wzdłuż aż do współrzędnej Z minus siedemdziesiąt. Jeżeli chcielibyśmy dodać fazę bądź zaokrąglenie do naszego konturu, mamy taką możliwość. Przechodzimy pomiędzy elementy, gdzie chcemy dodać fazę bądź zaokrąglenie. Klikamy faza, określamy jej wartość oraz kierunek i klikamy OK. Następnie kończymy nasz kontur na średnicy zewnętrznej naszego półfabrykatu. W kolejnym kroku, podobnie jak w przypadku planowania, mamy możliwość określenia, od jakiej średnicy oraz współrzędnej w osi Z ma rozpocząć się nasza obróbka. Współrzędne te określają e, punkt, do jakiego maszyna będzie dojeżdżała ruchem szybkim. W przypadku naszego półfabrykatu przyjmiemy, że chcemy zacząć od średnicy X sto na współrzędnej Z cztery. Po potwierdzeniu zabieg toczenia zgrubnego zostaje utworzony. Mamy możliwość zasymulowania dotychczasowej obróbki, klikając przycisk Proces Test. Wyświetlany zostaje ekran symulacji, na którym mamy możliwość określania widoków przekroju, zmiany kąta, pod jakim wykonywana jest symulacja. Możemy również określić półprzejrzystość półfabrykatu oraz dowolnie przesuwać lub skalować widok. Poniżej widzimy dotychczasowe zabiegi, jakie udało nam się wykonać. Po kliknięciu przycisku Start symulowany jest nasz program obróbki.
W trakcie symulacji obliczany jest także orientacyjny czas wykonania danego zabiegu. W przypadku, jeżeli chcielibyśmy przesymulować tylko jeden z zabiegów, możemy zaznaczyć go na naszej liście i wcisnąć przycisk Start. W tym momencie zabiegi znajdujące się powyżej zostają pominięte.
High Technology Machines Limited. Productivity Development.